Moje przesłanie do ludzi młodych to, abyście nie dawali się wykorzystywać, bo jesteście ambitni. Ci ludzie u góry w P O wykorzystają to, będą podcinać skrzydła. Lepiej zaangażować się w stowarzyszenia lub inne organizacje. To, co się dzieje w Suwałkach, to dopiero kropla w tym całym morzu. Bo nawet jeśli się uśmiechają, dobrze się prezentują, mówią o wartościach, to przykładem są tu Suwałki, gdzie nawet na byłą posłankę plują, na ludzi młodych. W kampaniach mówią, że głos młodych, głos kobiet, głos ludzi starszych. A tu plucie na dwukadencyjną posłankę. Plucie na młodych ludzi, którzy chcieliby działać dla miasta. Bo tu nie chodzi o stołki, nie chodzi o pieniądze, a o działanie. Jak mamy działać, jeśli struktury są martwe? Jak mamy działać, jeśli cokolwiek zrobimy, to ktoś nam podetnie skrzydła, a jak wychylimy się, to jesteśmy do odstrzału. Tak ma wyglądać polityka? Wątpię. Polityka powinna opierać się przede wszystkim na ludziach. Powinniśmy dbać o ludzi. Tutaj jest po prostu wyzysk. Nie możecie pozwolić na to, aby dorośli, ludzie, którzy siedzą na tych stołkach od x lat, robili z was darmowy wolontariat. Co to ma być? Tak wygląda polityka według Platformy? To ma być przykład tego, jak ludzie dorośli traktują młodych ludzi, często niepełnoletnich, na darmowym wolontariacie? Przecież walczą o umowy zlecenie, które mają wliczać się do stażu. Walczą o różne programy dla młodych. Walczą właśnie te piękne wszystkie hasełka o kobietach, ludziach młodych. A co do czego? W strukturach niszczą nas. Niszczą nas psychicznie, niszczą naszą opinię. Po prostu, gdy chcemy działać, oni nas krytykują, bo robimy za dużo. A po co robić, jeśli już oni mają stołki, a jak będziemy za dużo robić, to jeszcze zagrozimy im i co wtedy? A oni nie lubią konkurencji. Jak jest konkurencja, kiedy za dużo mówisz, to wtedy nie ma szans na to, aby być w Platformie.
Premiera całej rozmowy w piątek dwudziestego czerwca o godzinie osiemnastej zero zero.